Siemano, z tej strony Kaczus i tak, dzisiaj otworzymy 5 paczuszek FIFA World za 7,5 koła, więc może zaczynajmy bez przedłużania. I tak, pierwsza paczuszka. Tak, i mam nadzieję, że będzie jakiś Niemiec. I jest Biller. Tutaj mamy Michel i Dominguez. Dobra, ja tak nie umiem wymawiać nazw, więc jeśli się pomylę, to po prostu <laughs> się nie śmiejcie. I tak, o, kondycja jest, ale to jest na zawodnika. Tam. Tak, stroje. Dobra, wszystko wyślemy do klubu. Okej, więc widzimy się przy następnej paczuszce. Okej, lecimy z drugą paczuszką. Mam nadzieję, że będzie lepsza od tamtej, chociaż tamta też była okej, ale nie była najlepsza. Więc tak. I może ktoś w końcu? Nie wiem. Naprawdę. Jakoś mnie to nie przekonuje tutaj. Jedynie te kontrakty, bo kontrakty tak trochę pójdą te dwa. Kurde. O, to jest modyfikacja. Główki. Nowy stadion jakiś. Dobra, no to sobie wszystko do klubu wezmę. I widzimy się przy kolejnej paczuszce. Otwieramy trzecią paczuszkę i mam nadzieję, że ona będzie jakaś lepsza, bynajmniej lepsza od tamtych. I tak, klikamy, tak? I... O, nawet to. Tutaj Huddlestone i Zamora. Tutaj kontrakty. Nie wiem, jeszcze nie wiem, jak to się sprzeda, więc tamte po prostu posprzedawałem niektóre. I tak, dobra. Wyślemy do klubu. I widzimy się przy kolejnej paczuszce. Ta była jakaś, no, okej chyba. Okej, teraz już przedostatnia paczuszka. Mam nadzieję, że teraz coś dobrego wejdzie. I otwieramy. Proszę, żeby coś fajnego wyszło. No czy ja wiem. Znowu. Tutaj. Nie wiem. Nie wiem, ile to jest warte, więc ja się tak za bardzo nie będę. To ja tylko po prostu otwieram i patrzę, czy jest ta moja ulubiona karta, czy nie. A głównie mi chodzi o kartę Royce albo, nie wiem, Miller, Muller, czegoś tak. No i na przykład Weidenfeller się by się przydał. Dobra, sobie wyślę ich na listę transferową, bo i tak ich bym sprzedawał. O, za kontrakty też się dużo hajsu dostaje, więc to jest jeden plus. Około tak 1000 złotych się, 1000 monet się tak dostaje. Jeszcze ten. No i resztę do klubu wyślę. No i zostanie nam ostatnia paczuszka. Mam nadzieję, że z tej Aha, dobra. Już nie ma miejsca. Mam nadzieję, że z tej paczki coś porządnego wyleci. Że po prostu wszyściutko mi się zwróci.
Kurczę, normalnie trochę zawiedziony jestem, bo trochę hajsu poszło na to. Z 30 tysięcy już poszło. No. Nie, 25 tysięcy. No. Dobra, to widzimy się przy ostatniej paczuszce. Okej, już mam kolejny hajs, no i niestety to jest ostatnia paczuszka, więc mam nadzieję, że coś fajnego nam wejdzie. No i otwieramy, tak. Mam nadzieję, że coś fajnego wejdzie normalnie, bo żeby nie stracić tego całego hajsu. Dobra, czy wejdzie Royce? Czy wejdzie Royce? Oby Royce weszedł. I... Naprawdę. Dobra, przynajmniej ma overa dużo, więc tutaj on za trochę pójdzie. Tutaj Diara jakiś. Pękalski. Kontrakty. Nie. O, ta modyfikacja jest dużo warta. Z tego co dobrze wiem, to ta modyfikacja jest dużo warta, bo kolega za nią dużo dał. No i możliwe, że trochę hajsu za to dostanę, więc z tego się cieszę. O, i wszystkie kontuzje, bo jakoś gdy gram z innymi graczami, to często mam dużo kontuzji. I cały czas jest mówione, gracz nie może się podnieść z boiska, a już jest do zmiany. Coś takiego typu, nie? Bo dokładnie nie pamiętam. Co sądzić o paczkach? Nie wiem, po prostu normalnie nie wiem. Oczywiście to wyślę na rynek transferowy od razu. Myślałem, że będzie lepiej, że trafię jakiegoś Royce'a albo kogoś, nie wiem, wiecie. Tam bynajmniej kogoś takiego, którego mogę sprzedać za dużo hajsu. A to się okazało, że to lipa. Zresztą, o tutaj, on też trochę pójdzie. Więc ta ogólnie paczka się zwróci. No i tak, jeszcze może otworzymy jeszcze jedną paczkę. Zależy, jak się to sprzeda szybko. Dobra, to jeszcze jedną paczuszkę, żeby nie było nudno. To jeszcze jedną paczuszkę i widzimy się za chwilę, jak tutaj już to ogarnę. Okej, otwieramy już teraz szóstą, czyli ostatnią paczkę. Mam nadzieję, że coś fajnego wyleci chociaż raz, a porządnie. No, tamta paczka, co się okazało, że modyfikacja chodzi po 19 tysięcy. Tak bynajmniej było, oferta, którą widziałem, była po prostu za tyle. Więc sprzedaję za 17,5 za od razu, tak, nie? Zakup teraz. Dobra, otwieramy. I... Nie wiem, co sądzić, ale bynajmniej to ładnie można sprzedać, bo oczywiście Real Madryt jest. Tutaj, nie wiem, Charles.
No chyba też powinien dobrze pójść. No i ten, no, to już srebrny to nie pójdzie za dobrze. Kontrakty to jak wiadomo. I może jakaś modyfikacja. O, 3, 5, 2, ale tam. Cienka, o. Strój Liverpoolu. No, może pójdzie za dobrą cenę. Dobra, to by było chyba już na tyle w tym filmie. Zapraszam do oglądania moich innych filmów. Będą się częściej, będą się pojawiały po prostu filmy z tego, z FIFA World. I tak. Więc po prostu zapraszam Was do subskrybowania i lajkowania, bo to naprawdę zachęci do nagrywania dalej. No i ja się będę z Wami żegnał i cześć!